Co pomaga mi ograniczyć słodycze? Jako że jestem na redukcji 1550 kalorii, mam kilka swoich takich sposobów, które naprawdę działają i przez które, mimo że byłam uzależniona od słodyczy, to pomagają mi po prostu te słodycze ograniczyć albo w ogóle nie jeść. Numer 1 są to słodkie śniadania. Jest to wielokrotnie sprawdzony przeze mnie sposób i mimo że wcześniej nie wytrzymywałam ani jednego dnia bez czekolady, to przy słodkim i białkowym śniadaniu jest mi to po prostu bardzo łatwo ograniczać. Nie mam takich zachcianek, wiecie, na batona, na ciastko, na cokolwiek. Drugim sposobem jest odpowiednia ilość białka w posiłkach. Najlepiej jeść od 1,6 do 2 gramów białka na kilogram masy ciała, co może się wydawać trudne, aczkolwiek takie nie jest. Ja się bardzo skupiam na odpowiedniej podaży białka w moich posiłkach, ponieważ to sprawia po prostu, że nie chce mi się w ogóle jej podjadać, nie chce mi się jeść, chodzę najedzona, nie męczę się na tej redukcji. No i ostatnim sposobem w tym filmie jest Coca-Cola Zero. Pita przeze mnie głównie na redukcję, ponieważ wtedy sobie częściej pozwalam ją pić. Nie dość, że hamuje apetyt, bo jest gazowany i wypełnia ten brzuszek, to też swoją słodkością hamuje te wszystkie zachcianki.